Rodzice dali mi pieniądze na korepetycje.
Czyli się nauczysz i nie będziesz musiał ściągać?
No właśnie nie, bo...
No pomyśl.
No nie pomyślę, bo nie wiem. Dlatego musisz pomyśleć.
No nie wiem, musi pan mi pomóc.
Musisz zacząć myśleć sam. Pan niech zacznie myśleć. Słucham? Jest pan gorszy od wszystkich najgorszych nauczycieli razem wziętych. A ty jesteś większy gamoń niż wszystkie gamonie razem wzięte. Wychodzę stąd, ale jutro na 15 przyjdzie.
Nie!
No to może znajdź nowego korepetytora. Tylko ja te pieniądze już wydałem. Na co? Na VIPa w Minecrafcie. Nie no, ja w ciebie nie wierzę po prostu. Ulepszyłem nasz plan. Dodatkowe zabezpieczenie, zegarek. Ja się nie znam na zegarku. Masz tutaj wszystkie ściągi i czat ze sztuczną inteligencją, tylko musisz z niego dyskretnie korzystać. Co to są ułamki? Napisz to słowami ucznia.
W kilku zdaniach!
Skróć to!
Same najważniejsze rzeczy.
Oskarek, co ty robisz? Nic nie robię, rozwiązuję. Dodatkowo w tym długopisie masz wzory i różne przykładowe zadania. I nauczyciel tego nie widzi. Do kolejnego przykładu przyjdzie Patrycja.
Ja się w ogóle rozczytać nie mogę.
Co ty robisz? Co ty masz w ręce? Zwykły długopis. Ale przede wszystkim powtarzamy plan ze słuchawką. Proszę telefon. Powodzenia, oby ci poszło tak dobrze jak ostatnio. A co ty klaszczesz? Nie wiem, jakieś takie tiki mam. Przepraszam. Tak? Pani Grażynka potrzebuje 5 chłopaków do noszenia krzeseł. A no dobra, no to tu chłopcy i Kubuś może. Ja nie! Czemu? Bo mam kontuzję. Godzinę temu jak biegaliście na korytarzu, to nie miałeś kontuzji. Ale ja chcę siedzieć i się uczyć. Nie dyskutuj, tylko idź. Jutro ci Oskarek sprawdzę, dobrze? No i jak? No prawie nic nie napisałem. Nic nawet nie ściągnąłeś? Nie, bo ciągle stał nade mną. Ale już sprawdził czy nie? Jeszcze nie, włożył do szafki i powiedział, że jutro sprawdzi. Została tylko jedna opcja. Jaka? Wkraść się w nocy do szkoły i podmienić sprawdziany.